Witam, dzisiaj chciałbym przedstawić Wam kolejną aplikację do zmiany motywu i do zmiany ikon w telefonie. Najpierw zajmę się zmianą ikon w telefonie. Klikamy tę aplikację. Aplikacja się załaduje. My klikamy, klikamy, klikamy zezwalając wcześniej na nasze, na zgody. Klikamy dół. Klikamy. Klikamy i aplikacja się nam ładuje. To jest tak zwana aplikacja do zmiany. Patrzcie, jak to działa. Klikamy jeszcze raz. Mamy tu różne, różnego typu do aplikacji telefonu lub innych. Patrzcie, lub telefonu lub innych funkcji. Patrzcie, mamy tutaj różne denerwujące aplikacje. Klikam. Patrzcie, jeżeli chcemy zmienić, patrzcie, kolorek naszych ikon w tym. Klikamy na przykład zielony, klikamy na przykład o taki kolorek. Klikamy dalej. Teraz mamy tak kontakty. Klikamy tak. Telefon, dobra. Klikamy następne. Klikamy następne i klikamy nowe. Klikamy takie, o dobra, klikamy no. Aplikacja do zmiany ikon. Um.
Możemy sobie tak zmienić tą aplikację. Przykładowo aplikacja do OK, do zmiany. Patrzcie, jedna z tych aplikacji do zmiany motywów, patrzcie. To jest jedna z tych aplikacji, którą chcę wam zaprezentować, a druga aplikacja to jest kolejną aplikacją. To nie to. Kolejna aplikacja, można sobie tutaj tą aplikacją zmienić motyw czarny, czy czarny motyw. Kolejna aplikacja, zrobi, zrobimy właśnie tak. Kolejną aplikacją, którą mamy tutaj, ładujemy i patrzcie, możemy sobie zmienić, patrzcie, tak jak pokazywałem. Klikniemy, klikniemy takie coś i patrzcie, że to, patrzcie, że to nam się zmienia motyw, motyw aplikacji, którą mamy tutaj, zobaczcie, zobaczcie, patrzcie, jak to wygląda. Ładnie. Motyw zmian, zmieniony aplikacji. Robimy tak samo. Kolejną aplikacją, witamy, kolejną aplikację do zmiany motywu.
Następne. O, będzie lepsza. Zmienimy ekran motywu telefonu, właśnie tak. Rozszerzenie, dobra. Dobra. Dobra, dobra i dobra. Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie, zobaczcie, jak to wygląda. Mamy zegar. Mamy datę. Tak wygląda zmiana. Patrzcie, ikonki tak wyglądają. Patrzcie, a tak wygląda zmiana właśnie aplikacji na telefonie. Patrzcie, że teraz możemy sobie tutaj zmienić. Patrzcie, to możemy sobie zmienić. Zmienić zegar na przykład. Patrzcie, zegar możemy sobie tutaj zmienić. Przechodzić z jednego zegara na drugie. Patrzcie. Tu nasze aplikacje są. I możemy sobie tak wchodzić i zmieniać. Jak się podoba? Jeszcze raz wchodzimy, zmieniamy motyw aplikacji, wygląd właśnie tak.
Buty ci kupić. Jeszcze tu? Nie? Ale masz coś, czy będziesz miał czym chodzić?
Patrzcie, mm, i patrzcie, jak to wygląda. Tak. Gmail, właśnie mamy tak. Aplikacja do zmiany motywu. Tak wygląda właśnie.
Informacji mojego wnuka, czy wnuczki? No. No dokładnie, dokładnie. A też ty przy... A nie, to jutro przyjeżdżasz, nie dziś. No, no to na razie, no hej.
Patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak się podoba. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Napiszcie motyw, a ja przeczytam serduszko. Dzięki, cześć.
Jadę do apteki. A to już nie mam papierosów? A jedzenie? A jedzenie?
Pa, do następnego odcinka.
Jeszcze. Tu się przyjadę. Jadę do apteki, kupię tylko Żeni babce lekarstwa i...